Cześć, mam na imię Paulina. Mam 19 lat i mieszkam w Rzeszowie. Pasjonuje mnie aktorstwo i poezja. Interesuję się też śpiewem i tańcem. Lubię jazdę na rolkach, ruch na świeżym powietrzu. Cieszę się z życia w zgodzie z własnym sumieniem, otoczona wspaniałą rodziną i przyjaciółmi. Jestem wesoła, towarzyska, romantyczna. Optymistka idąca śmiało przed siebie, nie zrażająca się przeciwnościami. Wyznaczam sobie cel i dążę do niego, ale nigdy kosztem innych. W przyszłości chciałabym studiować aktorstwo i zwiedzać świat.